Ciąg, yy, ciąg X, Y, Z jest geometryczny. Iloczyn wszystkich je, tego, iloczyn wszystkich wyrazów tego ciągu jest równy sześćdziesiąt cztery. Stąd wynika, że Y jest równy. I teraz tak, to zadanie jest super sprytne. Yy, I już Wam powiem, dlaczego tak fajnie to wykombinowali. Tylko szukam, gdzie są te ciągi w tych tablicach. Dobra, mam. Bo musicie tutaj skorzystać z właściwości ciągu geometrycznego. Z tego związku, o, że między sąsiednimi wyrazami ciągu geometrycznego zachodzi związek. Dobra. Mamy już wszystko, teraz lecimy. Mamy więc x, y, z, tak? Z treści zadania mamy, że x razy y razy z równa się sześćdziesiąt cztery. Z własności tej, o tu, z tego, co mam? Jak mam wyrazy x, y, z, to ten wzór mi mówi weź środkowy, to, to mi mówi weź środkowy, biorę, podnieś do kwadratu, a na zewnątrz i pomóż te, które są na zewnątrz. Eee, I po co mi to? No to spójrzcie. Tutaj z tego, żeby wyliczyć y, to muszę obustronnie podzielić przez x i przez z. Dzielę. No dobra, napiszę to, żeby Wam pokazać. Równa się sześćdziesiąt cztery przez x, oj, przez x mówię tobie pisz, dobra, przez x razy z. Bach, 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 tu mi się poskracało, więc mam y równa się sześćdziesiąt cztery przez x razy z. I co dalej? No popatrzcie. X razy z, tu jest to samo. Tadadam. Więc mogę sobie podstawić e, y równa się sześćdziesiąt cztery podzielić na y kwadrat. Mnożę obustronnie razy y kwadrat. Tu mam y razy y kwadrat równa się sześćdziesiąt cztery. Kontynuujemy tu. Tu mam y do pierwszej, więc mam jeden plus dwa jest trzy, więc mam y do trzeciej równa się sześćdziesiąt cztery. I teraz tak, muszę tutaj to spierwiastkować trzeciego stopnia, tak? Mm, więc y równa się pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery, czyli cztery. Tak, bo cztery razy cztery jest szesnaście i szesnaście razy cztery jest czterdzieści plus dwadzieścia cztery, czyli sześćdziesiąt cztery. Dobrze. Odpowiedź C. Jak macie pytania, piszcie.